Rynek euro-dolara, interwał H4. Po tej korekcie spadkowej na 200 pipsów widzimy, że rynek już odbija. Tutaj wypadało wsparcie w okolicach 1.1100. Nawet tutaj zaznaczyliśmy to miejsce całą strefą. Tutaj wypadałoby zmienić jej kolor teraz na zielony. Więc <clears throat> mamy strefę wsparcia wynikającą tutaj z okrągłego poziomu 1.1100 oraz z wcześniejszych reakcji ceny tutaj w tym miejscu. <clears throat> Czyli mamy do czynienia z zasadą zmiany biegunów, dość szeroka strefa na 50-60 pipsów. Natomiast no, warto wziąć tą całą strefę pod uwagę i ona powinna teraz stanowić ważne wsparcie dla rynku. Widzimy, że została ona wybroniona, także teraz kurs może próbować atakować ostatnie szczyty, czyli okolice 1.1300, okrągły poziom. Tutaj kurs zawrócił 1 maja. Zejdźmy sobie na niższy interwał. Tutaj jeszcze można zmierzyć ostatni ruch korekcyjny. I zauważmy, że z perspektywy interwału H4, no ta korekta została wybroniona, czyli mamy korektę 1 do 1, korektę pędzącą, ona jest wybroniona, także zgodnie z tym no, rynek powinien tutaj nam zaatakować ostatnie szczyty, także to jest najbliższy opór 1.1290 i 1.1300. Natomiast schodząc niżej, tak jak mówiłem, interwał H1, tutaj widzimy, że wczoraj, w dniu wczorajszym, rynek zareagował na mierzenie 61,8, to będzie lepiej widoczne tutaj w przybliżeniu. Mamy reakcję na to mierzenie, dlatego następnym oporem jest mierzenie 78,6, czyli tutaj potencjalny układ harmoniczny, układ Gartleya. No na razie słaba reakcja tutaj o godzinie 5, cena podeszła do tego mierzenia, mieliśmy 10 pipsów reakcji. <clears throat> Dlatego no teraz na tą chwilę no to jest taki intradayowy opór 78,6. Jeżeli wzrosty byłyby większe, no to mamy kolejne FIBO, czyli 88,6, na które również warto zwrócić uwagę, ponieważ tutaj wypadałby potencjalny układ harmoniczny FT pattern. Natomiast musimy pamiętać o tym również, że No, tego typu układy najlepiej działają zgodnie z trendem. Tutaj mamy ten układ w korekcie, tak? Czyli on może być słabszy niż te układy, które są zgodnie z trendem, natomiast warto tutaj zwracać uwagę na mierznie 78,6 i 88,6 i będziemy sprawdzać, jak cena na to mierznie będzie reagować. Póki co na 78,6 widać, że tej reakcji jak na razie nie ma. W przypadku takich ewentualnych spadków 1.1200 to jest najbliższe miejsce wsparcia, okrągły poziom 30 pipsów od chwili obecnej, czyli tutaj to będzie pierwsze wsparcie. Natomiast następnym wsparciem tutaj możemy również zaznaczyć ostatnie dołki, gdzie cena reagowała wczoraj 17:30 i dzisiaj w nocy, czyli poziom 1.1175.